Siema ludzie, ja jestem Kubek L P S, a to jest mój pierwszy filmik, w jakim pokażę, pokazuję, czy tam będę pokazywać moje kupione L P S. No, więc e, tak. To przejdźmy do pierwszy i chyba mój ulubiony, mm, nie wiem dlaczego.
To jest
Z tego co wiem, Xarda ustawiła sobie jakby podobnie umaszczonego kotka na awatara, ale no, kupiłam ją, bo mi się bardzo podoba. Następna jest to taka kotka. O, ym, ona jest, ym, no, no widziałam ją w paru filmach po angielsku, że była tam mamą czy coś, no i po prostu mi się ta kotka tak strasznie podobała przez te oczy. Następny jest taki lew. No jest tutaj trochę pomazany, ale przecież to się da zmyć, na pewno dobry zmywacz do paznokci i po wszystkim. No, bardzo mi się podobało, jak jeszcze były te stare pet shopy w sklepach, to właśnie z, z gazetek z pet shopów, on zawsze mi się tak strasznie podobał. Teraz już ostatni to jest taka sarenka.
No i
Ma trochę starty nosek, ale nie staram się nie zwracać na to uwagi, przecież mamy farby, od czego są farby plakatowe. Ym, tak, to był mój pet shop kiedyś, kiedyś się z nią wymieniłam, ale no, warta była ta wymiana, naprawdę. No i odzyskałam ją, więc super fajnie.
Dostałam od niej także za darmo.
Dodatki. Dostałam od niej takie drzewko. Dostałam, e, takie to jest chyba na papugę. Dostałam takie dwa buty, które chyba były do krokodyla i mi się takie buty pogubiły, to może je powoli odnajdę. Em, Dostałam takie, takie ciasto. To jest chyba ciasto. Em, Dostałam takie jabłka. Da, ostrość mi się nie chce ustawić. I dostałam takie fajne yy,
Co się stało? Okres mam. Ja też. Jestem znowu z nim. Z nim? Z nim.
Tak!